Z dachu Kolegium Gossonianum w Sandomierzu piękna panorama na Kotlinę Sandomierską i krawędź Wyżyny Sandomierskiej. Na wprost przed nami kotlina, a tam na horyzoncie góry pieprzowe, które wyznaczają właśnie wschodnią krawędź Wyżyny Sandomierskiej. W osi naszego pejzażu rzeka Wisła. W naszym programie będziemy śledzić pejzaż geologiczny wzdłuż Wisły. Przesuwając się od Sandomierza ku Kazimierzowi, będziemy śledzili pejzaż geologiczny wzdłuż doliny i porównywali, jakie skały ukazują się na powierzchni, jak Wisła przecina kolejne struktury geologiczne na tym swoim odcinku środkowego biegu.
Przełom Wisły przez wyżyny środkowo-polskie powstał stosunkowo niedawno w skali czasu geologicznego. W najmłodszym trzeciorzędzie i w starszym czwartorzędzie układ sieci rzecznej był zupełnie inny. Rzeki na przedpolu Karpat płynęły w kierunku wschodnim do zlewni Morza Czarnego. Zmiana sieci rzecznej pozostaje w ścisłym związku z historią geologiczną tego obszaru. I o tym właśnie będziemy Państwu mówić w naszym programie.
Góry Pieprzowe pod Sandomierzem, zwane też potocznie Pieprzówkami, to w rzeczywistości wysoki lewy brzeg Doliny Wisły, który tworzy wzniesienie ponad tarasami Wisły. Z punktu widzenia geologicznego jest to wschodnie zakończenie Gór Świętokrzyskich jako struktury geologicznej.
Skały tu występujące to łupki ilaste o charakterystycznej, płytkowatej oddzielności. Ale nie tylko łupki ilaste, bowiem występują tu również przewarstwienia bardziej twardych skał, piaskowców kwarcytycznych i kwarcytów. Wszystkie te warstwy są bardzo silnie zdeformowane tektonicznie. W niektórych miejscach widoczne są strome fałdy. W miejscach takich jak tutaj widać wyraźnie, że warstwy te ustawione są prawie zupełnie pionowo. Pierwotnie w zbiorniku ułożone były poziomo, a zatem podległy one silnym deformacjom i to zapewne kilkakrotnie w swojej historii. Nic dziwnego, bowiem historia tych skał jest bardzo długa. Stosunek gór pieprzowych do Gór Świętokrzyskich jako struktury geologicznej najlepiej widać na mapie geologicznej. Góry pieprzowe stanowią wschodnie przedłużenie trzonu paleozoicznego Gór Świętokrzyskich. Jednakże we wschodniej części Gór Świętokrzyskich w obrębie trzonu paleozoicznego dominują utwory kambryjskie, natomiast w zachodniej części występują różnego wieku utwory paleozoiczne. Fakt ten pozostaje w związku z silniejszym wypiętrzeniem wschodniej części trzonu paleozoicznego Gór Świętokrzyskich, co spowodowało erozyjne usunięcie skał młodszych od kambru leżących na utworach kambryjskich.
Góry Pieprzowe są tu. Szara barwa oznacza wychodnie utworów kambryjskich. Sandomierz stoi zatem na tych najstarszych utworach, przykrytych cienką warstwą utworów czwartorzędowych. Ale gdy spojrzymy na naszą mapę, to zobaczymy, że od południa i od północy pojawiają się inne barwy. Żółta barwa to utwory miocenu, morskie utwory miocenu, które świetnie widoczne są w Dolinie Opatówki. Jeszcze bardziej ku północnemu wschodowi ukazują się pasy wychodni żółtych, paskowanych, niebieskich i zielonych. To utwory obrzeżenia mezozoicznego Gór Świętokrzyskich, ściślej rzecz biorąc północno-wschodniego obrzeżenia masywu świętokrzyskiego.
Opatówka to niewielka rzeka rozpoczynająca swój bieg pod Opatowem, skąd jej nazwa, która po kilkunastu kilometrach uchodzi do Wisły w Dwikozach. Dolina to niewielka, ale głęboko stosunkowo wcięta, kręta i bardzo malownicza.
W wysokich brzegach Doliny Opatówki, w licznych kamieniołomach, dobrze odsłonięte są utwory trzeciorzędowe. Są to utwory pochodzące z epoki mioceńskiej i mające kilka milionów lat. Są one bardzo zróżnicowane. Obok luźnych piasków występują zwięzłe skały, takie jak piaskowce. Spotyka się również żwirowce o bardzo różnorodnym składzie. Skałom tym warto się przyjrzeć z bliska.
Bardzo są to dziwne skały. W jednym miejscu widać, że jest to bardzo sypki piasek. Piasek kwarcowy. Bardzo drobne ziarenka kwarcu składają się na niego. Ale zaraz obok mamy skałę, którą trzeba mocno potraktować młotkiem, ażeby dała się wydobyć. I słychać, że ta skała jest zwięzła, ale składa się ona z tego samego piasku, tylko bardzo silnie scementowanego. A zatem w bliskim sąsiedztwie skały luźne, piaski i scementowane piaskowce. Inna cecha charakterystyczna. Wszystko jest bardzo wyraźnie warstwowane. Warstewki równoległe, widoczne na takiej zwietrzałej powierzchni, ale między nimi warstwowanie zmarszczkowe, takie soczewkowe. Ono zawdzięcza swoje powstanie istnieniu na dnie zbiornika, jaki tu panował, zmarszczek. Każdy, kto był na plaży, widział, że dno piaszczyste zwykle nie jest równe, ale jest takie pomarszczone. Otóż te zmarszczki powstały pod wpływem falowania, co wskazuje, że nie mogło tu być zbyt głęboko.
We wszystkich warstwach, i w piaskach, i w piaskowcach, widać dużo pokruszonych muszelek, tak zwanego detrytusu muszlowego. Znaczy to, że było tu bogate życie na dnie po śmierci zwierząt, małży, ślimaków, pozostały ich muszle, które następnie zostały pokruszone, zapewne przez silne falowanie, które przetaczało owe muszle po dnie i powodowało ich rozbijanie.
Niektóre młodsze warstwy wykształcone są jako ławice muszlowców. To nie jest sytuacja pierwotna. W takiej ilości organizmy nie żyły na dnie. Koncentracja muszli, które są tu wyraźnie połamane, wiąże się z działaniem czynników dynamicznych, które powodowały wynoszenie lżejszego materiału i gromadzenie fragmentów cięższych muszli. To może być na przykład skutek jakichś większych, większego wzburzenia, jakichś sztormów. Nie widać tu wewnątrz żadnego wyraźnego warstwowania. Tu widoczna taka ławica, wyżej tak samo. Natomiast między nimi wyraźnie skośnie warstwowane piaskowce. To świadczy również o pewnym niepokoju sedymentacyjnym, działaniu silniejszych prądów. Natomiast ponad tymi warstwami widoczna wyraźnie wyróżniająca się twarda ławica, którą tworzą wapienie. Wapienie z pewną domieszką substancji ilastej. Występują tu również szczątki organizmów, również występują muszle małżów, natomiast sama obecność mułu wapiennego świadczy dla odmiany o pewnym uspokojeniu okresowym warunków sedymentacji.